Siema, z tej strony Serii, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skylandsa. Jak widzicie, mamy kości, tak, mamy kości. Możemy sobie zrobić w końcu pieska przyjaciela, jeżeli tam starczą te 3 kości, to będziemy mieć przyjaciela. W ogóle możemy wam powiedzieć, że przed odcinkiem kombinowałam troszkę z shaderami, ponieważ chciałam je tutaj dodać na odcinek, ale sprawiały takie lagi, że po prostu nie dało się na nich grać, także shadery niestety nie powrócą, a szkoda, bo były ładne. Ale w sumie z drugiej strony taki czysty Minecraft też jest ładny, także nie mam za bardzo na co narzekać. Jest noc, więc ja idę spać od razu. I dzisiaj pójdziemy na dżunglową wyspę w końcu, tak. Może ta wyspa mnie przynajmniej nie zawiedzie. Ale najpierw trzeba sobie zrobić przyjaciela. Chodź, może będzie mały, może będzie mały, uwaga. 3, 4. Dzień dobry. Jest, mamy, to jest Magii. Tak, to będzie Magii. Magii, siedź, tutaj będziesz siedzieć. Gdzieś tutaj będziesz pilnować domu, tak? Siedź tam, Magii. Albo nie. Też nie, dobra, Magii będzie git. Magii, to jest Magii. Także dzisiaj idziemy na wyspę dżunglową. Uwaga, wyspa dżunglowa. Tak dalej nie zrobiłam płot. Jest tam. Myślę, że to może być troszkę długie, ale z drugiej strony tutaj jakoś daliśmy radę, to też jest daleko. Więc dzisiaj idziemy właśnie na tą dżunglową wyspę. Z tego co widzę, to moje owce i krowy się trzymają, także w końcu się naprawiły. Z tego co widzę, to creeperów tutaj nie ma. W ogóle nie wiem, czy założyliście, ale przez całą serię nie trzymałam nawet w ręku miecza. Ja tylko siekierką biję wszystko. Dobra, zrobię półpłytki koblowe i pójdziemy tam na tą wyspę dżunglową. No naprawdę, serio, no. Wać. Naprawdę, musiałeś. Nie mam jeszcze. Jeszcze nie mam pięka. I w ogóle drzew nie mam praktycznie, więc trzeba będzie drzewa zasadzić. Sorry, muszę pożyczyć jedno. <laughs> Później cię za tym do końca. Nie mam teraz czasu. Tak w ogóle to mamy dużo żelaza. Mamy 29 żelaza. I ja bym w sumie mogła sobie zrobić jakąś klatę, bo żeby mieć jakąkolwiek ochronę. I mam być szczera, zrobiłam sobie siekierkę. Tak, siekierkę. Robimy challenge w tym, na tej serii, że nie używamy miecza, tylko będziemy używać cały czas siekierki. Także robimy siekierkę. Bach.
Cudowna. Cudowna siekierka. Okej, mam nadzieję, że dwa steki wystarczą. Wezmę sobie jeszcze jakieś jedzenie, jeżeli mam. Dobra, walić to. Oczywiście jedzenia nie mam. Po co mi jedzenie? Czy mam jakiekolwiek, kurde, jakiekolwiek, powtarzam, jakiekolwiek siano. Mam jakiekolwiek siano, dobra. Rozmnożę krowy, bo stek chyba daje więcej. Rozmnożymy sobie krowy. Nie owce, tylko krowy. No, chodź tu. Okej. I muszę jedną z was zabić, więc przepraszam was. Zobacz, tu wpadłam. Jedną mi dałeś. Nie. No dobrze. Niech ci będzie. Nie uciekniecie, nie uciekniecie. Dobra, nie ucieknęły, dobra. Potrzebuję jeszcze drugiego siana, żeby rozmnożyć owce. Więc rośnijcie szybciej. Chyba nie ścięłam tego drzewa tam do końca, także pójdę tam coś ściąć i zaraz do was wrócę. Setnę, może jakieś jabłko mi wyleci, fajnie by było. Okej, słuchajcie, mam 8 jabłek. Bardzo hojne to drzewo, w sumie nawet dwa drzewa. Dawaj to. Poczekamy jeszcze chwilkę, może coś jeszcze więcej poleci. Z tego co widzę, to chyba już nic nie poleci, także możemy chyba iść w końcu na tą wyspę. Jak tak patrzeć, to aż tak mega daleko nie ma, także budujemy się. Okej, jesteśmy już blisko, widzę owce i widzę szkieleta, więc nie zapowiada się chyba na ciekawiej. Wspomniałam, że w ogóle pochodnie to mogą być jakieś spawnery. Tak jak na tamtej wyspie było. Poza tym skończyły mi się już półpłytki, także muszę iść po jakieś inne. Wyszło mi w ogóle bardzo kręty most. Bardzo. Okej, jeszcze zrobiłam po drodze kurczaka i zauważyłam, że mam w piecyku jakieś takie coś. To się nazywa, ze świni to jest, nie pamiętam jak to się nazywało. Tak czy siak my to sobie weźmiemy i nie mamy więcej kobla, także trzeba będzie iść kopać troszkę kobla. Chociaż w sumie możemy pokopać stone'a w domu. Tak. Bo tam daleko nie ma, także... Okej, mam nadzieję, że 30 nam wystarczy. Więc wracamy. Okej, witam, dzień dobry. Widzę krowy. Fajnie. Musimy troszkę oświetlić tą wyspę. Wejdźmy na drzewa i podawajmy Tarzana. Co wy na to? W sumie jesteśmy w dżungli, także wszystko się zgadza.
Uuu, dzień dobry. Gdzie tam spawner jest? No dobra, trzeba się tam dostać. Okej, weszłam po lianach. O, creepery. Dzień dobry. Mam nadzieję, że się nie zespawnujecie, jeżeli was tak oświetlę. Bo nie mam więcej pochodni niestety. Skoro był jeden, to może być i więcej, także... Tam może być jeszcze jakiś. Nie, tu nie ma. Nie ma. <laughs> Mam nadzieję, że tam zwierzęta są normalne. <laughs> Nie zwisałem do góry nogami. Tak, to drzewa. Czy tam jest kot? Wait, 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 wait. Jest ocelot. Ale z ocelotem za bardzo nic nie zrobimy. Możemy go tylko rozmnożyć. Nie mamy ryb! Ty tu musisz, kotku, mały zostać. Musisz mały zostać. Jesteś czarny, ty jesteś ten, co wiedźma zawsze ma, ty musisz zostać. O kurde. Tak, dobrze, pozabijajcie się tam. Dobrze. Tak, dawaj go. Dawaj go. Uuu, ta wyspa jest większa niż myślałam. No, pozabijajcie się wszyscy. Ten się zawsze spali, zaraz, zaraz spali. A tego trzeba jakoś zabić, tylko że mam mało życia, także muszę coś zjeść i zaraz na niego pójdę. Okej, troszkę się ulecz. Znaczy mało życia, nie mam mało życia, po prostu. Boję się, że z moimi umiejętnościami może mnie szybko zabić. Okej, siemaneczko. Okej, zabity. To chyba... Nie, to nie tyle dla szkieletów. Jeszcze tam jest jeden. Boże, ile was tu jest? Ciebie zrzucę. Dokładnie, do widzenia. Proszę cię już tutaj nie spełnić, okej? No i mamy dżunglową wyspę i co my z nią teraz zrobimy? Nie mam pojęcia. Ale tutaj coś widziałam. Tutaj chyba coś było. Tak, jest spawner. Tylko nie wiem za bardzo, jak go oświetlić, bo nie mamy więcej. Muszę niestety tą wyspę wziąć i wziąć stąd pochodnie. Oświetlić po prostu spawner. Wygodne wejście, bardzo muszę przyznać.
Ile to jest w ogóle kotów? No dobra, wy się już nie będziecie spawnować raczej. Ja sobie bym jeszcze troszkę pochodziła po drzewach, bo jak tam był spawner, to bardzo możliwe, że może być coś jeszcze. Okej, tutaj spawnerów nie ma. Tam coś może być. Nie. O, dobra. Wyszliśmy. No i oczywiście, że jest. W sumie to jest drugi spawner, więc w sumie mogę go zniszczyć, nie? No. Nie ma sensu. Mamy zombiaki, mamy szkielety, mamy creepery. Te mogę sobie zostawić, resztę już mogę zostawić w ogóle. Jesteśmy na najwyższym szczycie, także tutaj możemy zobaczyć wszystko. Na razie tych drzew nie chcę ścinać, nie sobie one tutaj rosną. Teraz jak tu zejść? To jest w sumie... <gasps> Jest panda! Siema. Siema, witam cię bardzo serdecznie. Zostajesz naszym przyjacielem. Nie wiem, czy tutaj przeżyjesz, ale zostajesz naszym przyjacielem. Czemu ten coś tu na mnie patrzy? No, już sobie poszedł. To jest panda... Nie wiem, wy nazwijcie pandę, wy nazwijcie pandę. Odwraca ode mnie wzrok. Nie lubi mnie chyba. Mam przyznać, że bardzo ładnie tutaj w ogóle jest. O ten, tutaj, bardzo ładnie. Tylko mega ciemno, więc ja bym tu wzięła. Muszę to oświetlić po odcinku. Zrobię sobie więcej węgla i to oświetlić całą wyspę, bo po prostu tutaj będą się strasznie dużo mobów spawnować. Tak, mogłabym wyciąć te drzewa, ale raczej wolę ją oświetlić po prostu normalnie. I spać. Dobra, wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. I my widzimy się po prostu w kolejnych materiałach. Dalej nie mam pojęcia, jak mogę się z wami żegnać. Nie chcę tego jakoś mega przedłużać, także z wami tak pożegnam. Cześć.
And in my mind, in my head, this is where we.